Shellter Rogowo, trzecie piętro, strona zachodnia, 32 metry kwadratowe, standard Prestige Plus, w pełni wyposażony aneks kuchenny, część wypoczynkowa z rozkładaną sofą, stolik z dwoma krzesłami, fotel, oczywiście telewizor w tle, przepiękny widok na las. Tutaj w holu mamy również szafę w zabudowie, więc na pewno miejsca na rzeczy nam starczy. Przed nami sypialnia z dużą szafą w zabudowie również, łóżko małżeńskie. Tutaj mamy rzut oka na szafę. Wracamy do holu. Przed nami łazienka też w pełni wyposażona, prysznic z odpływem liniowym, szafki również na kosmetyki, pralka i to wszystko na 32 metrach kwadratowych. Zaraz przejdziemy do miejsca, które jest ogromną wartością dodaną tego apartamentu, czyli balkon. Od strony zachodniej bardzo dobrze doświetlony lokal z przepięknym widokiem na las. To jest koniec inwestycji Shellter, więc na pewno tutaj będzie się Państwu wspaniale wypoczywało. W tle słychać i widać morze. Wracamy jeszcze na rzut oka do salonu. 32 metry kwadratowe, trzecie piętro, strona zachodnia, inwestycja Shellter w Rogowie, pierwsza linia zabudowy. Jesteśmy tuż przy wydmie, tuż przy plaży.